Cześć, ja jestem Adam i witam was na moim kanale. Kontynuujemy przygodę w grze Lies of P. W poprzednim odcinku jesteśmy w ogóle w pracowni Venigniego, w fabryce jego. W poprzednim odcinku pokonaliśmy bossa, który był na dole. To była marionetka przyszłości. I odblokowaliśmy sobie drzwi trójkątnym kluczem, który znaleźliśmy po, przy, dostaliśmy przy pomocy zagadki. I teraz chciałbym dalej eksplorować tą fabrykę, bo jeszcze dużo przed nami. No dobrze, tutaj możemy... Sprawdzimy, jak nasza postać po ulepszeniach. Dobrze, i teraz... I ruszmy. Mamy kolejne ogniwo do leczenia. Uzyskaliśmy to przy pomocy kwarcu, rozwijając naszą postać. Mamy wejście tu. I jest również wejście tu. Zacznijmy od tego. Będziemy po kolei zwiedzać wszystkie rewiry. I tutaj będziemy podróżować do przedmiotu. Co my tu mamy? O. Widzieliście tego ekscentryka? Kolejny gorący temat dla prasy w tym miesiącu. Ekscentrykiem miesiąca jest pan J, gentleman, który narobił szumu, poślubiając marionetkę. Czy to dlatego, że ta robiona na zamówienie marionetka jest tak pięknie wykonana? A może nagle ujawnił się dziwactwa pana J, których on sam nawet nie zna? Pan J zakochał się w marionetce pokojówce od pierwszego wejrzenia, a ich ślub odbył się wbrew jego rodzinie.
Lecz potajemny ślub kochanków zmienił się w dramat. Nagle pojawiła się rozwścieczona rodzina. Mąż był zdziwiony, a marionetkowa panna młoda poważnie uszkodzona. Niezaprzeczalnie miała duszę, kochaliśmy się. Dżentelmen J, który stał się utrapieniem swej rodziny, trzyma się swych racji. Poddał pannę młodą naprawom i chce powtórzyć ślub. Do tej tragedii doszło przez zaawansowaną technologię krackich marionetek. Lepiej słuchajmy naszych rodzin. Haha. Kolejna odsłona kącika. Widzieliście tego ekscentryka. Już za miesiąc. No ciekawe. Ale to jest taka normalna rzecz nawet w filmie, które pokazują, że są ludzie budują sobie roboty i w-, zakochują się w nich. Więc to jest takie... Ile marionetek? O, a nawet wśród nich mamy nawet dwie. Zwierzenia lekarza. Nazywam się Karl Shore. Zwą mnie doktorem choroby precz. Chcę wyznać swoje grzechy. O, to ciekawe, bo czytaliśmy wcześniej, że jego leczenie jest bardzo drogie. Coś słyszę, czy mi się wydaje? Nie, na razie nie. Przeczytajmy sobie to jeszcze raz. Jest zwierzenie lekarza. Tu sprzedałem niezliczoną ilość leku, zapewniając, że przegna choroby precz. Z początku nawet ja święcie wierzyłem w swój eksperyment. Z początku lek naprawdę neutralizował zespół petryfikacji. Dlaczego zapiski wielkich alchemików miałyby kłamać? Owszem, ukradłem je, ale przestrzegałem wytycznych co do joty. Moje lekarstwo było idealne. Ale co poszło nie tak? Nie ośmielam się zapisywać, w co zmienili się ludzie poddani leczeniu. To było dosłownie piekło. A kiedy zrozumiałem, że to ja byłem odwiernym, który otworzył jego wrota, uciekłem. Jak mogę odpokutować swój grzech? Próbowałem tylko leczyć ludzi i zarobić trochę groszy. Umieram, a to moja pokuta. Sam zapadłem na zespół petryfikacji, ale nie przyjmę lekarstwa. Wolę zamienić się w kamień i zamar- zamarznąć na śmierć. Boże, proszę, przebacz mi niewyobrażalne grzechy. Czyli jednak nie było lekarstwa, a doktor zamienił ludzi w potwory. Zejście na dół.
I must atone for my sins. I must kill more puppets.
Hmm.
More. More.
All puppets must die.
Wiem.
Every single one. I, I, I hear the sound of springs inside you. You're a puppet too. You can't fool me. <sighs> All puppets must die.
Aha.
Kill the puppets!
O.
I can't tell what's blood and what's oil. I wish I hadn't run away. I wish I'd known. <sighs> Surviving is a hell of its own.
Ocalały. Ciekawe.
I wish I'd known that surviving is a hell of its own.
Udało się. Obietnica tropiciela, maska ocalałego i strój myśliwski ocalałego.
I was afraid to die.
I otworzyły nam się wrota. Straciliśmy trochę fiolek do leczenia. Ciekawe, gdzie te wrota prowadzą. Tam jest jakiś skarb. A, to tu, do bossa. No dobrze. Jest skarb. A, czyli tu wychodziliśmy. Tak. Dobrze. Ruszmy tutaj. Sprawdźmy, co tu mamy.
Księżycowy kamień Nowiu. A i wróciliśmy do tego Stargazera, który mamy już odblokowany. No dobrze, to jest kolejna ścieżka sprawdzona. Została nam tylko jeszcze jedna, która podejrzewam, że będzie prowadzić nas do bossa. Czyli tu jest ostatnia nasza ścieżka, którą mamy możliwość sprawdzić.
Accidenti. I have to stop them.
Kolejna maszyna wielka. Wchodzi marionetka. Księżycowy kamień nowiu. Całkiem sporo tych kamieni ostatnio. I udało się. Standardowy przetwornik tradycyjny związku pracownik, księżycowy kamień nowiu. Mamy przedmiot, który możemy chyba ulepszyć marionetkę. Tak. Co on daje? Obciążenie zwiększa, ale tak, redukcja obrażeń od elektryczności. Od ognia nam zwiększa bardzo mocno. Załóżmy to, bo tutaj naprawdę jest sporo tego ognia. Ciekawe, czy boss nie będzie też zadawał obrażeń od ognia. Jest kolejna droga. Jak dobrze widzę, mamy misję przyzwania. Czyli tu jest boss. No dobrze, to wróćmy. Sprawdźmy, czy wszystko sp- sprawdziliśmy, czy nic nie pominęliśmy.
Widzę, że są skarby na górze, tylko jak się tam dostać? Są schody na górę. Jest skarb, tam jest droga, ale najpierw zbierzmy może skarby na górze. Dało się. Korba techniki. Aha, czyli będę mógł zmienić sobie yy, skalowanie broni, tak jakby. Notatka Kartezjusza. Czytajmy. Marionetka nie może odrzucić umieszczonego w niej podczas budowy Wielkiego Przymierza. Musi wykonywać rozkazy swojego twórcy i nie może czynić krzywdy ludziom. Popatrzcie jednak tylko na marionetkę zwaną niegdyś Fuoco. Czyżby Wielkie Przymierze było wadliwe? Wierna niegdyś marionetka zabija teraz ludzi. Zamiast ognia tworzy marionetki, służy komuś innemu niż ludziom, zupełnie jakby ktoś ją kontrolował lub jakby miał własny umysł. Jakby gdzieś tam był król marionetek. O, ciekawy temat. Czy udaje człowieka? A może to prosta usterka? Ta kwestia wymaga dalszego zgłębienia. Zaskakujące. Działanie Fuoco nie było zwykłym posłuszeństwem, lecz wiarą. Fuoco wierzy w coś niczym w Boga. Słyszałem, że na ulicy Rosy Izabeli jest jakiś król marionetek. To on musi kontrolować kukiełki kratu. Lecz marionetka o ludzkim ego to problem niemal z innego wymiaru. Marionetki wciąż skrywają jakiś nieznany mi sekret. Ergo zapewne jest tu kluczem. Kolejne przebudzenia niemal ludzkich odruchów w marionetkach postępują coraz szybciej. Ktoś musi je powstrzymać, nim będzie za późno, dla dobra całej ludzkości. Wspominają o królu marionetek i to już nie jest pierwszy raz, więc to może być bardzo ciekawy temat. O, nie trafiłem. Trudno, spróbuję jeszcze raz. Król marionetek to może być, no samo przez się, główny przeciwnik chyba w tej grze. Ostatni boss. Pewnie najtrudniejszy, największy, najmocniejszy.
Dobrze. Półka oczyszczenia atrybutów. No dobrze, i teraz już chyba mamy wszystko na górze zebrane. Tak, tu nic nie widzę. Została nam tam droga. Leczmy się dla pewności, bo nie wiemy, co tam spotkamy. No, mamy już trochę punkcików.
Those stalkers just left me.
O.
That's rather disloyal.
O.
Quite insulting.
Żeby to był nasz Venigni?
Oh, easy now. No need to kill me.
No tak.
Surely we can discuss this like reasonable people? Hold on. Geppetto's a friend of yours. Did he send you? I, I'm, I, I'm fine. Please, help me find my butler Pulcinella. He's a puppet and a friend. Those stalkers were supposed to be working for me, but... Uh, well, they bolted and left me to my fate. That was not helpful. My butler went to barricade the back door, and I haven't seen him since. Pulcinella has been a loyal companion. I'd hate to lose him. The factory is, of course, my priority. We must take it back. But please, keep an eye out for my... for my butler. I'd consider it a personal favor and owe you in kind.
Strach.
Before all this... Uh, this chaos, Fuoco was the puppet in charge of the furnace. But he changed. He was a stand-up fellow once. Now, not so much. I'm told he's still building an army of puppets and marching them on the cathedral. How did this nightmare come to be? Please, you must stop him before he does any more harm.
Bardzo ciekawe.
Before all this, uh, this chaos, I'm told...
Dobrze, powtarza się.
How did...
Widzę, że mamy tu Stargazer. Usiądźmy przy nim. Musimy odnaleźć jego marionetkę Lokaja. Pójdźmy do hotelu, wydajmy punkty. Głupio było na bossie stracić te punkty, bo też nie wiemy, jaki ten boss będzie.
Sprawdźmy, czy nie mamy jakiegoś już kamienia, żeby ulepszyć na kolejny poziom broń. Ale wydaje mi się, że nie wyleciał mi żaden inny oprócz tych, które mamy.
I know my way around a weapon.
Nie, możemy tylko te. To na razie nie. Dajmy punkciki.
I'll use my power to.
Będą dwa, super. To dajmy jeden jeszcze w żywotność. Motoryka ulepszona jeden, a zaawansowane o dwa. I dajmy w zaawansowane. Sprawdźmy technikę. Technika też o jeden. Dobrze, dajmy tu. Czyli Venigniego odnaleźliśmy. I teraz pytanie, co on nam zaoferuje po pokonaniu bossa? Jak podejrzewam, że przeniesie się do hotelu Krat. Czy będzie coś miał ciekawego na sprzedaż, czy może będzie nas ulepszał? Zobaczymy. Myślę, że na tym zakończymy odcinek. Podejdziemy do bossa w następnym odcinku. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Pamiętajcie o jakichś komentarzach, łapkach. I dzięki. Do następnego. Cześć.
プレイステーション。